Airdrop Combo testnet. Tutaj tak, co wykujemy? Musimy się połączyć się z Binance Smart Chain Testnet. Dodajecie sobie ją do MetaMaska. Ja już ją mam, także nie będę jej dodawał. Testa 97 i 0,61 w nawiasie. Później tutaj jest kranik, który raz działa, raz nie działa. Odbieramy sobie to. Później musimy tutaj połączyć się. Zaraz zobaczymy właśnie. Może się uda, ale wątpliwe. No dobra jest. Chciałbym przenieść sobie. Ciągle wyskakuje jakiś błąd, nie wiem, być może już włączyli tę sieć swoją testową, tą combo czy coś, nie wiem, nie chcę przejść, transakcja. Później tutaj musimy połączyć swój portfel. To już jest Binance Smart Chain, ale mainnet, czyli będziemy potrzebowali 20 coś centów. Ja zrobiłem minta. No właśnie, tutaj. No ja już nie mogę tutaj zmintować, bo już sobie odebrałem go. A co musicie połączyć portfel, połączyć Discorda, Twittera i Telegrama. I na końcu dostajecie NFT, które claimujecie, tam kosztuje 20 coś centów w BNB. I to by było... Tutaj mam ten, dobra. I to by było w sumie chyba na tyle z tym combo. Tak, zobaczę. To by było, to znaczy tak, oni zebrali 40 milionów do finansowania, także jeżeli będzie airdrop, to będzie fajna kasa też, ale okej. Ale jeszcze to musimy coś zrobić jeszcze tutaj. Dobra, to już mam. No właśnie, tu. Tutaj musimy włączyć, jak już mamy swojego NFT. Teraz pytanie, czy to mi będzie działać, bo nie mam na tym combo nic. Nie mam na tym combo nic. BNB Chain.
Jo. Confirm. Ok, czyli widzieliście, jak robiłem, tak? Po prostu robimy import, confirm import. Ok. Next. Combo. Ok, transfer. 6 centów tutaj będzie kosztowało przeniesienie, także to nie jest dużo. Ok, tutaj musimy go zaakceptować. Nie wiem, czy mam tyle w ogóle BNB na portfelu, bo no było tyle, ok, no to jest spoko. I teraz na końcu chyba będziemy musieli odebrać to na tym combo, ale tam nie mam nic, bo nie ma da rady przerzucić. Także może być z tym lipa, z zakończeniem tego, że tego nie odbiorę na końcu, na tamtym blockchainie. No ale trzeba będzie próbować jakoś tam to ogarnąć. Ok. No i właśnie to trzeba będzie potwierdzić, a nie mam nic. I to jest właśnie lipa w tym momencie. Można na Discordzie być można też napisać. To mi prześlą, ale nie no, coś jest. Coś jest, tylko nie wiem, z czego to było. A może jednak przesłało, tylko tam wyskakuje błąd, tak jak na tym wcześniejszym testnecie. No nie wiem. Ok, completed. Czyli mam zrobione, ogarnięte. Linki Wam wrzucę w opisie. No, także to nawet w miarę szybko. Default. Nawet można NFT sobie wziąć jakieś. Ok. Zobaczymy, co to jest. Aha, widzicie? Można jeszcze jakieś sobie odebrać inne. Ale to 10 centów. A sobie je wezmę. Tak, w razie czego. W razie czego po prostu.
Ok. No i to było na tyle w sumie. Linki, tak jak powiedziałem, wrzucę Wam w opisie. Pamiętajcie, że to jest jednak, tam przerzucamy na początku, powinniśmy przerzucić na testneta sobie, na Binance Smart Chain, ale to jednak nie działa. Znaczy może działa, ale wyskakuje tylko błąd, ale i tak przerzuca. Nie wiem, bo w sumie nie, przyznaję się, że nie patrzyłem, jak to tam wygląda. Chwilę, zaraz zobaczymy może. Czy ja mam tutaj coś? Nie. Niby przełączyło, ale i tak jestem na mainnecie, także no nie wiem, nie wiem. Także musicie mieć około $1 w BNB na portfelu. Także no cóż, myślę, że warto stracić tego dolca, jeżeli można będzie zgarnąć być może coś, tak? Tak jak mówiłem, 40 milionów dofinansowania zgarnęli, także nawet jakby nawet stówka wpadła, to i tak byłoby nieźle. A mało kto o tym wie.